Zgodnie z tradycją rolnicy z gminy Gorzyce organizują dożynki i dziękują za zebrane plony. W miejscowości Furmany odbyły się dożynki parafii Trześń, a najważniejszym elementem uroczystości był ceremoniał dzielenia się chlebem. Symbolem ciężkiej pracy rolnika stały się misternie wykonane wieńce, które zaprezentowały poszczególne sołectwa.
Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
Na terenie gminy Gorzyce nie są organizowane jedne duże dożynki. Święto plonów odbywa się w każdej parafii, a wszystko po to, by mieszkańcy mogli zaprezentować różnorodne zwyczaje oraz podkreślić historię swojej miejscowości. W związku z tym dożynki odbywają się tu trzy razy. Kolejno w parafiach Wrzawy, Trześń oraz Gorzyce. W tym roku gospodarzem dożynek w parafii Trześń było sołectwo Furmany.
Obchodzimy e, święto dożynkowe właśnie u nas w miejscowości Furmany. E, zjechały się drużyny dożynkowe z takich miejscowości jak Orliska, e, Trześń, Sokolniki. No i mamy tutaj właśnie gospodarzy. E, spotykamy się, żeby podziękować Bogu za plony, rolnikom za ich trud e, i ciężką pracę, byśmy mogli mieć e, właśnie ten owoc ziemi, czyli chleb na naszym stole.
Nie było problemu zebrać drużyny dożynkowej, bardzo chętnie, są aktywni, chętni do pomocy. No i pięknie, mamy własne stroje lasowiackie, więc pięknie wyglądają i co roku chętnie się zgłaszają. Jesteśmy gospodarzami, co roku jest inna wieś, także musimy to pielęgnować jak najbardziej.
Choć rolników z prawdziwego zdarzenia jest coraz mniej, to dożynki w gminie Gorzyce zawsze są bardzo kolorowe i radosne. Wszystko wynika z szacunku do tradycji oraz sentymentu do dawnych czasów. Kiedyś uprawą ziemi i prowadzeniem gospodarstwa zajmowała się niemal każda rodzina. Kulminacyjnym momentem święta plonów było przekazanie na ręce zastępcy wójta Jakuba Osucha chleba upieczonego z mąki z tegorocznych zbóż.
Panie wójcie, w imieniu wszystkich rolników z naszej gminy przynosimy ten chleb. Owoc ziemi i ciężkiej pracy naszych rąk. Niech będzie on symbolem pokoju, dobrobytu i wspólnoty. Przekazujemy go na Pana ręce, aby dzielił go Pan mądrze i sprawiedliwie, tak by nikomu w naszej gminie go nigdy nie zabrakło.
Z całego serca dziękuję za ten piękny dar, bochen chleba, owoc ziemi i ciężkiej pracy waszych rąk. Przyjmuję go z ogromnym wzruszeniem, radością, szacunkiem i obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie, tak aby każdy poczuł smak wspólnego wysiłku i radości tegorocznych plonów. Na chwałę Boga.
Wszystkie chleby zostały pokrojone i podzielono się nimi z mieszkańcami. Ważnym elementem uroczystości było także zaprezentowanie wieńców dożynkowych. Te jak zwykle cieszyły oczy i niosły ze sobą ważne przesłanie. Dodatkowo grupy dożynkowe zaprezentowały się w ludowych strojach, a na miejsce uroczystości dotarły na pięknie przystrojonych wozach.
Bardzo ważna uroczystość i jako Orliska to prawdopodobnie siedemdziesiąty trzeci rok był rozpoczęcie dożynek. I pierwszą gospodynią była pani Grębowiec i pan Ząbała. Pamiętam jak dziś. I to tradycja wspaniała i będziemy kultywować dalsze działania, żeby dalej to trwało.
W naszej gminie ta tradycja tych dożynek jest podtrzymywana z roku na rok. Zmieniają się tylko gospodarze, ale ta tradycja cały czas trwa, cały czas ją umacniamy i pielęgnujemy.
W Furmanach za zebrane plony dziękowano w wyjątkowy dla rolników dzień. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, nazywane także Świętem Matki Boskiej Zielnej, to dzień, w którym łączy się wiara, patriotyzm oraz dziękczynienie. Dla wielu była to także okazja do wspomnień. Kiedyś żniwa wyglądały bowiem zupełnie inaczej niż obecnie.
Dawne rolnictwo, no to, to, ma, to było no ciężko, ciężko, to były konie, to były ręcznie wszystko robione, snopki wiązane przez nas, kopki robione, także to było dużo, dużo ciężej. Teraz jest o dużo lepiej, łatwiej.
Żniwa dawne, ciężka praca rolnika, była kosa, później już były snopowiązałki, różne tego, ale mężczyźni, kobiety mieli czas. Dzisiaj kombajny i nikt nie ma czasu, chociaż mało pracy, że tak powiem, i nikt nie ma czasu.